Witam wszystkich, z tej strony Xflix dla serwisu IntelliPoker. Tematem dzisiejszego rozdania będzie trzy betowanie dla wartości z marginalną ręką przeciwko konkretnemu typowi przeciwnika. Taka ręka jak król walet off nie jest ręką, z którą zazwyczaj chciałbyś trzy betować przeciwko nieznanemu przeciwnikowi czy przeciwko graczowi tight, ponieważ zawsze możesz się obawiać, że ludzie będą kontynuować tylko z lepszą ręką, z ręką, która cię pobija, jak as król, as walet, król dama, ale przeciwko niektórym przeciwnikom będzie naprawdę opłacalne trzy betować, zwłaszcza gdy masz pozycję. Niektórzy ludzie czasami naprawdę zbyt szaleją ze swoimi zakresami przy stołach sześć max i zaczynają otwierać przebiciem z naprawdę szerokim zakresem z każdej pozycji. I nie są zadowoleni, gdy muszą pasować do trzy betu. To jest jeden z tych scenariuszy, gdzie trzy bet z tą ręką może naprawdę przynieść Ci wiele korzyści, więc spójrzmy na to, co się stanie w tym rozdaniu. Jest to przeciwnik loose aggressive, który otwiera z masą rąk z wczesnej pozycji i postanowiłem trzy betować dla wartości, żeby go wyizolować. Podziałało, sprawdził. Wykonałem continuation bet z moją top parą, z dobrym kickerem, przy tym drawowym stole i zostałem sprawdzony. Turn jest królem, stawiam ponownie i przeciwnik wysunął all-in. Co oczywiście sprawdziłem, dostając dwie top pary. Mogę obawiać się strita na flopie albo seta, ale myślę, że jest wystarczająco dużo gorszych rąk w zakresie mojego przeciwnika. Okazało się, że zamienił swojego waleta z gutshotem w blef i to jest właśnie tego typu sytuacja, której szukam, gdy muszę zdecydować, czy będę grał z król walet off. Szukam wtedy przeciwnika, który otwiera z szerokim zakresem i który będzie skłonny do walki ze mną, nie mając pozycji, nie mając inicjatywy i będzie sprawdzał ze zdominowanymi rękoma.